Język jako filmowy środek wyrazu. Nie ulega wątpliwości, że film to medium obrazu, ruchomego obrazu. To jest podstawowy element definiujący tę sztukę. Ale pamiętać trzeba, że na film składa się bardzo wiele różnych środków estetycznych, środków wyrazu, nie tylko sam ruchomy obraz. Jednym z nich jest język, część ścieżki dźwiękowej, a więc język tutaj w rozumieniu warstwy werbalnej każdego dzieła filmowego. Dlaczego to jest ważny element? Dlatego, że język w filmie buduje, obok obrazu oczywiście, buduje fabułę, buduje realizm tej fabuły, jest nośnikiem fabularności, jest nośnikiem tego właśnie realizmu. Słowa bohaterów jakby konstytuują tych bohaterów, pokazują, skąd są, co myślą, jak rozumieją świat. A więc język jest koniecznym warunkiem prawdopodobieństwa świata przedstawionego. To jest bardzo ważny aspekt. Innym ważnym aspektem jest to, że język w filmie jest takim środkiem wyrazu, że jest jakby rozpiętym na pewnych antynomiach. Pierwszą podstawową, taką antynomiczną jakby dialektyką języka w filmie jest różnica między profilowaniem tekstowym a profilowaniem kulturowym. Co to znaczy? Profilowanie tekstowe to jest wkład oryginalny scenarzysty, tego, który tworzył słowa zapisane w scenariuszu, a potem w scenopisie. A więc to jest taka twórczość, autoteliczność, taka oryginalność tej ścieżki werbalnej. Profilowanie natomiast kulturowe to jest to, co w języku jest zakodowane, to, co jest w kulturze, to, co jest językowym obrazem, to, co tworzy pewne nasze struktury poznawcze. I takie napięcie między oryginalnością słowa wymyślonego przez scenarzystę, a tym, co jest w naszych głowach, także głowach odbiorców, jest to bardzo ważny czynnik właśnie decydujący o owej dialektycznej strukturze czy naturze języka w kinie. Innym napięciem jest napięcie między autonomicznością słowa w filmie, a jego podporządkowaniem. Autonomicznością wobec obrazu. A więc mówimy wtedy o filmach, w których pasmo werbalne jest nie tyle dominujące, ale jakby wybijające się, takie charakterystyczne, istotne. Drugą stroną tej antynomii jest pasmo werbalne, które jakby ginie w obrazie, jakby jest w nim zanurzone i my, oglądając film, czasami nawet nie zwracamy uwagi na słowa, bo tak bardzo obraz jest dominujący. Oczywiście tych antynomii jest dużo więcej. Antynomia między na przykład językiem mówionym a pisanym. Mało kto sobie <clears throat> uświadamia, Ale tak naprawdę mowa w filmie jest otoczona pismem, ponieważ ramą każdego dzieła filmowego, klasycznego dzieła filmowego jest tytuł zapisany z reguły i napisy końcowe, właśnie zapisane, a nie mówione. Tych antynomii zresztą jest bardzo dużo, chociażby jeszcze jedna między językiem oryginalnym a tłumaczeniem. Czy oglądając film tłumaczony w różny sposób, czy to dubbing, czy przez napisy, czy przez nawet lektora, oglądamy ten sam film jak film oryginalny, jeśli chodzi o ścieżkę dźwiękową? Z pewnością nie. Zawsze jest to jakaś bowiem translacja. Widzimy więc, że język w filmie jako środek wyrazu jest bogaty w znaczenia, w antynomię, w dialektykę, jest bardzo istotny. A jego wagę potwierdza chociażby taki podstawowy fakt, jak istnienie tak zwanych frazemów filmopochodnych, jak ja to nazywam, to znaczy utrwalonych słów, skrzydlatych słów, które pochodzą z określonych filmów, a które się pamięta, powtarza, są swoistymi kulturowymi emblematami. Bardzo często bowiem zdarza się tak, że my nie pamiętamy obrazów z filmu, ale pamiętamy niektóre słowa wypowiadane przez bohaterów, lubimy je powtarzać, lubimy je znać i, i, i dzięki temu między innymi właśnie widać, jak bardzo pasmo werbalne jest ważnym elementem każdego dzieła filmowego.